Dzień dobry, witam Państwa serdecznie pod Grand Hotelem Sopockim. Jak ja mówiłem, dzisiaj nietypowy materiał. E, tak, jesteśmy w miejscu, w którym pracował Tadeusz Batyr wel Karol Nawrocki albo odwrotnie. Nie jest prawdą, że był jakimś agentem C B S P, ani innej specsłużby rozpracowującej środowiska kibolskie. Był odźwiernym. Odźwiernym, który, z tego co wynika z artykułu Onetu, zajmował się sutenerstwem. Tu, proszę Państwa, pod ten podjazd, który Państwo widzicie za moimi plecami, podjeżdżały samochody. Między tymi trzema kolumnami jest wejście do hotelu. Tam wchodziły panie swobodne, które następnie były przeprowadzane przez, prawdopodobnie, bo nie ma jeszcze procesu w trybie wyborczym, chyba już nie będzie, prawdopodobnie Karola Nawrockiego do numerów, czyli pokoi. Tu za moimi plecami, proszę Państwa, są pokoje. Mamy parter, mamy pierwsze piętro, wyżej, mamy też poddasze. Na tym poddaszu swego czasu podczas festiwali sopockich, innych imprez nocowała Maryla Rodowicz, narzekając, że tam strasznie gorąco. No ale to było kiedyś. W tak zwanym międzyczasie, którego wiecie, że przecież nie ma, był remont. Proszę Państwa, Grand Hotel jest miejscem nietypowym. Jest miejscem szczególnym, w którym no, ja mam też wspomnienia. Tu spotykali się bardzo ważni ludzie, warszawska bohema, aktorzy, pisarze, literaci. Nocował tu generał de Gaulle. Nocowali tu też i e, oficjele nazistowscy. Nocował Hitler, nocował Göring. Byli prezydenci, to jest zresztą apartament prezydencki tuż e, zaraz za mną, na pierwszym piętrze, z widokiem na Zatokę Gdańską. Proszę Państwa, czy Karol Nawrocki przyzna się do tego, że był sutenerem? To jest dobre pytanie, bo w niedzielę mamy wybory. W poniedziałek Karol Nawrocki będzie już nikim. W przypadku jego osoby raczej jest pewne, że straci stanowisko prezesa I P N. Macie Państwo no, całą listę zarzutów karnych, które może usłyszeć od niegospodarności, przez nawet udział w bójce w tej ustawce, o ile oczywiście e, to się nie przedawniło. Zdaniem mecenasa posła Romana Giertycha sprawa się nie przedawniła e, i że jeszcze wszystko jest przed nami. Mamy wyłudzenie noclegu, czy też zarezerwowanie w zasadzie wyłudzenie noclegu w, marynar- w Muzeum drugiej wojny Światowej. To jest kwota rzędu podobno dwustu tysięcy złotych. Batyr powiedział, że zapłaci. Czy Nawrocki, co za różnica. Nawrocki powiedział, że zapłaci. Dotychczas nie zapłacił. Zastanawia mnie brak reakcji prokuratury. Od długich tygodni, kiedy są ujawniane kolejne informacje a propos Nawrockiego, Prokurator generalny Bodnar milczy. Poza tym, że napisał wczoraj, żebyśmy każdy z nas znaleźli trzy osoby, które zagłosują na Trzaskowskiego. Bezczelność ze strony pana Bodnara, bo to on doprowadził do tego, że ludzie nie poszli na wybory. Swoimi e, spowolnionymi rozliczeniami, a raczej ich brakiem. Przejdźmy dalej, proszę państwa, bo zobaczcie, jak wyglądają wnętrza. Zapraszam. Eleganckie wnętrza Grand Hotelowskiej kawiarni. Zresztą z tą kawiarnią też mam bardzo miłe wspomnienia. E, wypijemy może małą herbatę. Tu, proszę państwa, też bywał pan Karol Nawrocki. W tych przepięknych wnętrzach się wiele działo. Czy prawda ujrzy światło dzienne? To jest dobre pytanie. Ja przyglądam się i wyborom, i temu, co się w tej chwili dzieje, z dużym niesmakiem i obrzydliwością, bo przecież, proszę państwa, jak to jest możliwe, żeby człowiek o takiej przeszłości mógł być prezydentem Rzeczpospolitej? Tu, w tym hotelu, będąc ochroniarzem, miał się parać sutenerstwem. Wnętrza piękne. Wierzcie mi, że tu naprawdę bywali najwspanialsi Polacy. Zresztą za mną jest cała plejada artystów, pisarzy, aktorów. Jak można zmarnować potencjał takiego miejsca, proszę państwa? Cóż, ale to nie tylko tu. Przejdźmy dalej. Korytarz hotelowy. Tu zaczynają się już pokoje. I tu Karol Nawrocki lubił chyba spędzać czas. Proszę państwa, to jest moment szczególny. Jeżeli mamy wybierać, wybierzmy porządność. Wybierzmy mężczyznę, który jest ojcem, mężem, który nie trudni się sutenerstwem, nie jest kibolem, nie wyłudza mieszkań. Jeszcze historia kasyna i lichwy. Gdzie się lichwy nauczył pan Batyr? Za chwilę wam pokażę. Tu, proszę państwa, za mną jest Grand Hotelowskie kasyno. Kiedyś kasyno było, o, tam wyżej, na początku lat dziewięćdziesiątych. Teraz je przeniesiono tutaj na dół. To tu Karol Nawrocki poznawał chłopaków z miasta. Też i lichwiarzy. No, starzy cinkciarze. Większość z nich znam. E, tu się od nich nauczył, jak się pożycza, pożycza pieniądze na, na procent, jak się organizuje pożyczki pod zastaw mieszkania na przykład, jak się takie sprawy załatwia. Sam tego się Karol Nawrocki nie nauczył. Ktoś go musiał tego nauczyć.
Podpowiedzieć. Tu powinno ruszyć śledztwo, proszę Państwa. Prokuratura też powinna wrócić do sprawy mafii mieszkaniowej w Trójmieście, która, czyżby z biegiem okoliczności, działała dokładnie w tym samym czasie, kiedy Karol Nawrocki podpisywał umowy, oświadczenia z panem Jerzym Rzet. Co ciekawe, w więzieniu. Gazeta Wyborcza jest przekonana i tak twierdzi, że pan Jerzy Rzet został zmuszony do podpisania tej umowy pod groźbą, że zostanie ujawnione, za co siedzi w więzieniu. To też prokuratura powinna wyjaśnić i dlaczego nie w trybie wyborczym na dwadzieścia procent. W jakich aktywnościach uczestniczył jeszcze Karol Nawrocki poza możliwym sutenerstwem, ustawkami kibolskimi, bijatykami? To jest dobre pytanie. Zaszedłem dzisiaj do sopockiego kasyna. Spotkałem kilka twarzy dawnych, mi znanych. Pytałem o Karola. Nikt oczywiście nie chce e, <laughs> rozmawiać przed kamerą, choć namawiałem chłopaków, że może któryś chciałby e, odrobinę fejmu. Powiedzieli, co ty, no co ty sobie myślisz? Gdy w życiu. Ale go pamiętają. Pamiętają Karola Nawrockiego i mogę Państwu powiedzieć jedno, że jeżeli ktoś ma wątpliwości, kim ten człowiek jest, to mogę Państwa zapewnić, że jest to człowiek absolutnie umoczony w najróżniejsze aktywności związane z półświatkiem. Nawet nie mówię tutaj już o przestępstwach, tak, bo tu się pojawiają różne dosyć poważne zarzuty, no, chociażby sutenerstwo, ale życie półświatka, życie nocne, życie nieobyczajne, niemoralne. Wszystko zaczęło się tu, w Grand Hotelu. Młody student historii zaczął poznawać gangsterów, zaczął żyć nocnym życiem Sopotu i Trójmiasta. Niemoralne, nieobyczajne, nieetyczne. Ten człowiek dzisiaj jest prezesem Instytutu Pamięci Narodowej, co samo w sobie brzmi dość kosmicznie. Proszę Państwa, to nie są błędy młodości. Też musimy sobie to bardzo jasno powiedzieć i wyjaśnić, że błędami młodości by było, gdybyśmy się odnosili tylko i wyłącznie do jakiejś przeszłości, no, że każdy z nas ma jakąś przeszłość, gdzieś popełniał błędy. I to się po prostu zdarza. Ale wystarczy powiedzieć, tak, oczywiście, tak zdarzyło mi się w życiu, byłem młody i głupi. Prawda, to zupełnie inaczej brzmi, kiedy ktoś mówi tak, tak faktycznie było, niż kłamie, niż brnie w te kłamstwa. Ale, proszę Państwa, problem jest inny. Wielki Bu nie jest sprzed dziesięciu czy piętnastu lat. Wielki Bu, Śledziu i cała reszta są z teraz, kiedy Nawrocki był już prezesem I P N-u.
Dlaczego, mając takie powiązania z półświatkiem, z gangsterami, prokuratura nie podjęła żadnych działań? Nie było decyzji premiera. Wszystko to bardzo źle wygląda. Na tym nie polega demokracja, żeby człowiek powiązany z trójmiejską mafią startował w wyborach na, jako kandydat na prezydenta. To jest lekka przesada. Mili Państwo, tak dzisiaj pochodziłem trochę po Sopocie, dawno mnie nie było, odwiedziłem kilka miejsc, e, popytałem paru znajomych. Temat Karola Nawrockiego wraca. Nie dziwcie się, że tylko szesnaście procent głosów w pierwszej turze wyborów prezydenckich tutaj, w Sopocie, czy w Gdańsku, przepraszam, uzyskał Nawrocki. szesnaście procent. Ponieważ wiedzą, kim są kibole, kim jest Nawrocki, kim jest Wielki Bu, Śledziu i wielu, wielu innych. Wiedzą i się boją. Co na to premier, co na to prokurator generalny. Proszę Państwa, trzeba z tą kibolską mafią w końcu skończyć. Czas najwyższy. Jeżeli tego nie zrobimy, będziemy mieli Rzeczpospolitą kibolską. O dwudziestej czwartej dzisiaj cisza wyborcza, no ale tradycyjnie widzimy się w sobotę dziesiąta, czternasta, dwudziesta, a w niedzielę przypominam, że o dwudziestej pierwszej piętnaście zrobimy wyborczego live'a. Do zobaczenia.